I tutaj pierwsza uwaga najbardziej oczywista. Problem, z którym mamy, którym mamy dzisiaj rozmawiać, jest tak naprawdę problemem uniwersalnym. Wszędzie są jacyś historycy i wszędzie jest jakiś mniejszy lub większy poziom wolności słowa. I ten spór, który tutaj w Polsce uważamy za jakiś wyjątkowy, szczególny, jest tak naprawdę sporem uniwersalnym. I twierdzę, że w różnych krajach jest różny poziom tolerancji dla wolności słowa. I to nie chodzi tylko o system polityczny, bo wiadomo, że w dyktaturach dla wolności słowa próg tolerancji jest znacznie niższy. Tu chodzi także o porządki demokratyczne. I nie wiem, może jestem w błędzie, nie uważam się za osobę e, znającą bardzo wiele krajów, ich systemów e, e, społecznych i politycznych, ale zaryzykowałbym tezę, że im gdzieś kultura demokratyczna jest starsza i lepiej zakorzeniona, tam poziom tolerancji dla wolności słowa jest większy. Czyli mówiąc krótko, większy jest w Wielkiej Brytanii niż w Polsce. Co przekładając na, na język nas tu interesujący, uważam, że w Wielkiej Brytanii wolno więcej napisać o różnych osobach niż w Polsce. Nie narażając się na różnego rodzaju protesty i ataki. Ale może jestem w błędzie, ale tak mi się wydaje. Natomiast w Polsce i w ogóle nie, i tu znowu Polska nie jest wyjątkowa, wyjątkowy jest region, mamy rzeczywiście sytuację szczególną. I to jest, tu przechodzę już do kontekstu, o który zostałem poproszony, w związku z tym pewnie tutaj się w ogóle znalazłem, kontekst I P N-owski. Oczywiście tak się złożyło, jest to jeden z sukcesów ogromnych roku osiemdziesiątego dziewiątego, że wskutek poza Rumunią bezkrwawego upadku reżimów komunistycznych w całej Europie Środkowej nie zdołano zniszczyć większości akt tajnych policji komunistycznej. Poniszczono ich sporo we wszystkich krajach, poziom zniszczeń jest różny, ale we wszystkich z tych krajów całkiem sporo tych dokumentów ocalało. I teraz co się stało? Otóż stała się rzecz, która rzeczywiście jest niewyobrażalna nawet w takiej Wielkiej Brytanii, gdzie, jak Państwo wiecie, akta tajnych służb są chronione i to jeszcze w znacznej części z czasów sprzed drugiej wojny światowej. Otóż tutaj, wskutek nieciągłości, którą ja pochwalam, żeby była jasność, nieciągłości w pewnym zakresie państwowej między P R L-em a Trzecią Rzeczpospolitą, po ponad dziesięciu latach walk udało się te archiwa otworzyć. I teraz można powiedzieć tak, to ta operacja musiała ponieść, musiała y, y, powodować określone koszty. I ja się zgadzam, one zostały poniesione. Uważam, i to uderzę się w piersi w imieniu instytucji, której nie chciałbym, żeby Państwo uważali, że reprezentuję, bo ja tu jestem de facto jako, jako osoba prywatna, ale uważam i taka jest moja ocena, którą, którą jestem gotów przedstawić także mojemu przełożonemu i przedstawiałem tu wielokrotnie. Otóż uważam, że w I P N-ie doszło do różnego rodzaju nadużyć, zgadzam się z tym, e, związanych z sposobem udostępniania tych dokumentów, sposobem ich interpretacji. Natomiast w moim przekonaniu Można dyskutować, czy pewnych konkretnych wydarzeń można było uniknąć, natomiast chcę, będę się upierał przy tym i mogę podawać przykłady z innych krajów, że albo operacja jest tego rodzaju, że nie można była, nie mogła być przeprowadzona bezkosztowo. Nasza alternatywa była taka, albo tych archiwów nie otwieramy, ale to w praktyce musiałoby, gdybyśmy byli konsekwentni, oznaczać ich zniszczenie, dlatego że one były w latach dziewięćdziesiątych, poczynając od sprawy Tymińskiego w roku dziewięćdziesiątym, wykorzystywane przez polityków różnych orientacji, tylko w sposób nielegalny tak naprawdę. I różne materiały wyciekały i były przedmiotem gry politycznej, albo otworzyć, licząc się z tym, że to spowoduje bardzo określone koszty. Zdecydowano się na to drugie rozwiązanie i ja uważam, że słusznie, co nie znaczy, że nie widzę kosztów tej operacji. Tak, widzę te koszty, ale uważam, że bilans jest dodatni. I, i, i jestem o tym przekonany. Dlaczego tak uważam? Otóż uważam tak dlatego, że my postrzegamy archiwa I P N u niemal wyłącznie w jednym kontekście. Dokumentów identyfikujących osobowe źródła informacji komunistycznych służb specjalnych. I tak naprawdę niemal wyłącznie ten wątek budzi największe emocje, w mniejszym stopniu jeszcze wątek dotyczący życia prywatnego różnych ludzi. Ale on tu znacznie mniej był obecny w debacie w ostatnich latach, bo tak naprawdę ilość tych informacji tak zwanych dotyczących życia intymnego jest w stosunku do rozmiarów tego archiwum relatywnie nieduża. One są rzeczywiście, ale tutaj skala emocji na szczęście nie była duża, bo też powód był ograniczony do tego. Otóż, proszę Państwa, twierdzę, że te archiwa są bezcennym źródłem historycznym i dowód na to siedzi po mojej lewicy, dla Państwa prawicy, a mam na myśli profesora Friszka i jego ostatnią książkę. Mam na myśli Anatomię buntów, historię komendantów. To jest książka, nie wiem, w procentach on oceni osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, oparta na archiwach Instytutu Pamięci Narodowej. Profesor Friszke może Państwu powiedzieć, jak ta książka by wyglądała, gdyby, gdyby nie ta archiwa, ale możecie też Państwo to sami sprawdzić, bo o podobnym temacie na początku lat dziewięćdziesiątych, o marcu sześćdziesiąt osiem, o jego genezie napisał książkę profesor Jerzy Eisler, opartą głównie na relacjach świadków wydarzeń. Można sobie te dwie książki porównać, ocenić poziom, e, e, że tak powiem, ładunku informacyjnego w nich zawarty. I to da Państwu odpowiedź na pytanie, czy te archiwa mają pewną wartość historyczną, czy nie. Otóż mają. Natomiast jest pytanie, czy można stworzyć taki system dostępu do nich, który będzie wykluczał nadużycia, który będzie wykluczał różnego rodzaju zachowania, które byśmy tu zgodnie uznali za niedopuszczalne. Otóż obawiam się, że nie. Obawiam się, że takiego systemu się nie da stworzyć. Może gdybyśmy mieli doskonale funkcjonujące państwo prawa, z naprawdę sprawnymi sądami, kompetentnymi sędziami, to być może moglibyśmy do tego zmierzyć. No, ale niestety problem polega na tym, że mamy oto przykład konkretny książki Zyzaka, którą tu podkreślam, nie wydał Instytut Pamięci Narodowej, w której zapada dziwaczny wyrok, bo cóż jest istotą wyroku w sprawie Zyzaka? Otóż nie jest tam podniesiona sprawa różnych informacji, które by naruszały dobre imię Lecha Wałęsy w kontekście jego zachowań z lat młodości. Co, czego się spodziewałem, co by mnie nie zdziwiło. Otóż jest tam Podniesiona informacja, że wyrok sądu nakazuje usunąć z kolejnych wydań tej książki nie informacje o, o, o właśnie młodości Lecha Wałęsy, które być może rzeczywiście są nieprawdziwe, natomiast każe usunąć informację o rejestracji jego jako tajnego współpracownika, a więc zakazuje upowszechniać informację o dokumencie, który obiektywnie istnieje w Archiwum Instytutu Pamięci Narodowej, który zresztą był wielokrotnie publikowany. I takich wyroków sądowych ja bym się jednak obawiał, bo to jest wyrok, który mówi o tym, że zakazuje się mówić o dokumencie, który obiektywnie istnieje. Mnie to nie przekonuje. Tego typu wyroki do niczego nas nie doprowadzą. Uważam, że to jest ograniczenie wolności słowa i mam nadzieję, że w apelacji ten wyrok się nie ostanie. Ja rozumiem, że mogą być procesy dotyczące, dotyczące naruszenia dóbr osobistych z czyjejś sfery prywatnej. Tutaj mogą zapadać wyroki, mogą być kary grzywny, nawet bardzo wysokie. I to jest w porządku cywilizacyjnym demokratycznego świata jak najbardziej przyjęte, dopuszczalne. Moim zdaniem jest to jedyne panaceum na problem, o którym tu mówimy. Natomiast mam nadzieję, że te wyroki jednak będą lepiej przemyślane niż ten wyrok krakowski, ale chcę też Państwu powiedzieć, że nie mam złudzeń, że jak długo w Polsce będzie panowała e, wolność słowa, to jakiekolwiek wyroki sądowe, nie mówiąc już o innych zasadach, jakoś nam tutaj e, doprowadzą do ukształtowania pewnych reguł. Otóż w moim przekonaniu te reguły mogą być ukształtowane tylko w długotrwałym procesie e, tworzenia pewnej kultury słowa, w której my jesteśmy dopiero na początku i to potrwa długie lata. Żaden jeden czy drugi wyrok sądu nie powstrzyma kolejnych od pisania o Lechu Wałęsie, że był zarejestrowany jako tajny współpracownik Bolek. Nie wierzę w to. Spór o Lecha Wałęsę będzie trwał i chcę powiedzieć jasno, mnie to nie dziwi ani specjalnie nie martwi. Jestem przekonany, że spory dotyczące osób publicznych będą w Polsce trwały i bez względu na, na to, jakie będą wyroki sądu, nie uda nam się tego, tego wyeliminować. Dziękuję.
Dziękuję, panie profesorze. Przepraszam, że musiałem tutaj pana profesora zdyscyplinować, ale godzina jest późna i musimy się trzymać tych limitów narzuconych nam przez organizatorów. Poproszę o zabranie głosu pana profesora Friszke.